Witamy w naszym tutorialu RFEM 6 dla początkujących. Ten film pokazuje, jak utworzyć nowy model i zdefiniować dane podstawowe. Zacznijmy od otwarcia programu RFEM 6. Pierwszą rzeczą, którą widzimy, jest puste okno robocze programu. Aby utworzyć nowy model, należy kliknąć przycisk Nowy model. W nowym oknie definiujemy dane podstawowe. Okno jest podzielone na kilka zakładek. Rozpocznijmy od zakładki Główne i wprowadźmy żądaną nazwę modelu. Podanie opisu modelu jest opcjonalne. W polu Projekt możemy przypisać nowy model do istniejącego projektu lub użyć przycisku Utwórz nowy projekt, aby utworzyć nowy projekt i zapisać nasz model. Nie będziemy jednak tworzyć projektu w ramach tej serii tutoriali. W sekcji Typ modelu możemy wybrać, jaki rodzaj modelu chcemy utworzyć. Do wyboru mamy modele jednowymiarowe, dwuwymiarowe i trójwymiarowe. W przypadku wybrania modelu jednowymiarowego może on składać się tylko z prętów. W przypadku wybrania typu 2D, XY płyta jest tylko zginana. Jednak w przypadku wybrania opcji 2D, XZ konstrukcja ściany lub płyty jest poddawana tylko ściskaniu lub rozciąganiu. W programie RFEM 6 można również utworzyć model 1D lub 2D z obciążeniami trójwymiarowymi. W wizualizacji całości pomocna jest mapa bitowa. W przypadku wybrania jednego z tych typów modeli można modelować w oknie roboczym o zredukowanych wymiarach. Uwzględniane są jednak siły wewnętrzne dla wszystkich stopni swobody. W modelu przestrzennym 3D momenty i siły osiowe są połączone. Tak zdefiniowany element konstrukcyjny może być jednocześnie poddawany rozciąganiu oraz ściskaniu i zginaniu. Ponieważ w naszym przykładzie tworzymy halę stalową 3D, wybieramy opcję 3D. Aby zdefiniować jednostki i miejsca dziesiętne, klikamy odpowiedni symbol w lewym dolnym rogu. Aby wprowadzić zmianę, możemy wybrać żądaną kategorię po lewej stronie, a następnie ustawić jednostki w oknie po prawej stronie. Po zakończeniu klikamy OK, aby potwierdzić. W zakładce Rozszerzenia widzimy pierwszą ważną zmianę w porównaniu z programem RFEM 5. Niektóre parametry obliczeniowe możemy zdefiniować za pomocą rozszerzeń już w trakcie modelowania. Zielona kropka wskazuje, które z nich jest objęte licencją. W polach rozszerzeń do analizy i obliczeń można aktywować dodatkowe funkcje programu.
Pole normy klasyfikacji i generatory zawiera narzędzia do definiowania kombinacji obciążeń oraz obciążeń wiatrem i śniegiem. Generator kombinacji automatycznie tworzy kombinacje obciążeń i sytuacje obliczeniowe zgodnie z wybraną normą. W naszym tutorialu aktywujemy stateczność konstrukcji i projektowanie konstrukcji stalowych. W zakładce Normy jednej, w Klasyfikacja przypadków i generator kombinacji obciążeń, wybieramy żądaną normę i załącznik krajowy, generatory obciążeń oraz wymiarowanie. Na liście po prawej stronie znajdują się wszystkie aktywowane normy. Proszę zauważyć, że automatycznie wygenerowane obciążenia i kombinacje są powiązane z wybranymi tutaj normami. Zakładka Normy 2 odnosi się do specjalnych rozszerzeń i nie jest uwzględniana w tej serii tutoriali. W następnej zakładce możemy teraz utworzyć inne ustawienia. Na przykład możemy zdefiniować przyspieszenie ziemskie, kierunki osi globalnej i lokalnej lub tolerancję modelu. W zakładce Parametry modelu można wprowadzić dokładne położenie konstrukcji. Następnie, w zależności od wybranej normy i załącznika krajowego, program RFEM automatycznie określa obciążenia wiatrem, śniegiem i obciążeniami sejsmicznymi. Za pomocą odpowiedniego symbolu po lewej stronie w tym oknie można również zaimportować lokalizację z mapy. Jako przykład weźmy lokalizację firmy Dlubal w Tiefenbach i potwierdzamy przyciskiem OK. W tym tutorialu nie omawiamy pozostałych dwóch zakładek, potwierdzamy nasze wpisy za pomocą OK. Kolejną nowością w programie RFEM 6 jest to, że po kliknięciu OK plik jeszcze nie istnieje. Plik RFEM zostanie utworzony tylko wtedy, gdy klikniemy Zapisz lub Zapisz jako i wybierzemy lokalizację przechowywania. To był film o tworzeniu nowego modelu i danych podstawowych. W przypadku jakichkolwiek pytań prosimy o kontakt online z pracownikami wsparcia technicznego. Do zobaczenia wkrótce.